Brwinów uruchomił stacje pogodowe w gminnych podstawówkach. Wszystkie urządzenia już działają. Posłużą mieszkańcom, uczniom do projektów naukowych, a także urzędnikom. Dzięki analizie danych na temat wiatru czy opadów będzie można między innymi zaplanować inwestycje w odnawialne źródła energii lub precyzyjnie zaprojektować elementy odwodnienia na terenie gminy.
Cztery założenia dotyczące instalacji stacji pogodowych. Po pierwsze, urządzenia chcieliśmy, żeby były proste i funkcjonalne. Po drugie, ważne było również to, żeby odpowiednio były zlokalizowane, czyli w północnej, środkowej i południowej części naszej gminy. Po trzecie, chcieliśmy, żeby były zainstalowane w naszych szkołach. I po czwarte, chcieliśmy, żeby były wykorzystywane nie tylko do tego, żeby robić statystyki dotyczące parametrów pogodowych, ale żeby szerzej te stacje wykorzystywać. A jeśli chodzi o funkcjonalność, no to parametry, a podstawowe parametry to jest temperatura powietrza, ciśnienie powietrza, ilość opadów, a wilgotność powietrza, natężenie nasłonecznienia, natężenie promieni ultrafioletowych. A chcieliśmy, żeby te parametry były dostępne. Już teraz wszystkich zainteresowanych zapraszam na, na naszą stronę internetową, stronę naszej gminy. W zakładce po prawej stronie mamy stację pogodowe. Jeśli tam wejdziemy, to można od razu skorzystać i wejść w odpowiednie kółeczka, którymi oznaczone są nasze stacje i skorzystać z parametrów informacji bieżących, jak i archiwalnych, ponieważ są stosowne wykresy.
Podpytaliśmy w szkole podstawowej numer jeden w Brwinowie o to, z czego składa się taka stacja i jak może posłużyć uczniom do nauki.
Stacja składa się z trzech modułów. Pierwszy moduł znajduje się na dachu i on obejmuje czujnik wiatru, kierunku i siły wiatru, prędkości, czujnik temperatury, nasłonecznienia i tak dalej. Drugi moduł to jest temperatura gleby na, na, na głębokości piętnastu centymetrów, a trzeci moduł to jest punkt rosy. Na tych parametrach będziemy opierać badania, które będą prowadzone w szkole. E, oprócz tego chcemy zbudować stację taką, która będzie mm, taką właśnie naszą, naszą autorską stacją pogodową i stacje, które są w Brwinowie, będą nam służyć do kalibrowania do naszej stacji. Młodzież będzie robiła na kółku technologicznym badania i samodzielnie wykona taki prototyp, amatorski prototyp stacji pogodowej.
No i będą się uczyć, jak zbudować, jak zasilić, jak korzystać z fotowoltaiki, w jaki sposób kalibrować takie urządzenie, ponieważ no nie, nie, nie ma co ukrywać, to, to będzie nasze autorskie dzieło, wydrukowane na drukarce trzy D, którą dostaliśmy też w ramach różnych funduszy przekazywanych szkołom. I, no, i najważniejszym aspektem będzie właśnie mm, nauczenie dzieci samodzielnego tworzenia takich urządzeń. W kółku jest y, kilkanaście osób, no, radzą sobie. Myślę, że uczniowie się interesują y, nowymi technologiami. No wiadomo, że z jakąś tam z pomocą nauczycieli i, i, i moją jako informatyka. Natomiast no, dla nich najważniejsze jest, że zobaczą, jak to się robi, jakie, jak, jak wyglądają takie czujniki, jak się je podłącza, jakich protokołów komunikacyjnych się używa, w jaki sposób zapisać dane do bazy danych, jak stworzyć samodzielnie aplikację na telefon. No, będą się uczyć. Wiadomo, że w tym, w tym wieku jeszcze nie, nie, nie będzie takiej wielkiej samodzielności, ale, ale na pewno zachęcimy ich w ten sposób do tego, żeby tę wiedzę pogłębiali i może kiedyś e, stali się jakimiś, nie wiem, programistami albo konstruktorami urządzeń.
Jedna stacja to koszt około dwudziestu tysięcy złotych. Natomiast to, o czym mówiłem, one są proste w obsłudze, więc nie generują dodatkowych kosztów i dodatkowego czasu związanego z obsługą. Więc jeśli raz je się zamontuje, to później w zasadzie o kosztach można zapomnieć.
Trzy urządzenia zostały sfinansowane ze środków gminy. Czwarta dodatkowa stacja zlokalizowana na terenie szkoły podstawowej w Żółwinie została zakupiona i zamontowana w ramach projektu Działaj dla klimatu z funduszy Europejskiego Obszaru Gospodarczego oraz z budżetu państwa.